Półtorej sekundy do końca pierwszej kwarty. Nie powinno się tu nic strasznego stać. Sewio będzie rzucał z połowy.
No i trafia Sewio.
Podoba mnie się to, to, to. Podoba mnie się to.
Typka już myślałem, że będzie odpalał, ale przed nim rosły Mikołajko. No odpalił teraz.
Ale teraz ten rzut Suliby może niepotrzebny, ale Argasiński!
I proszę! Wyrwał to Leszczyńskiemu, żeby on to tak!
Tak jest!
Łukasz Argasiński! Majka tutaj zatańczył między obrońcami, no.
No tym razem faulu nie było. I tak właśnie kończy akcję Sewio.
O! I Argasiński do Suliby, Majka. No, tak!
Znakomicie dojrzał Suliba Majkę i...
Leszczyński będzie wchodził pod kosz, oj!
<laughs>
No! Trener Fortuna tutaj trochę chwytem judo. Krawiec teraz indywidualnie. Proszę, znalazł dużo miejsca. I jest!
A, wreszcie ładna drużynowa, zespołowa akcja Jarosławia. Jest Gumiński, ale puszcza, no i prosty błąd.
No i właśnie.
Nie można nie trafiać w tak łatwej pozycji.
No tak, to będzie piłka Krawca, no ale on kryty, podwajany, nie ma komu zagrać.
Krawiec rzuca i tak! I trafia! Łukasz Krawiec! Co?
Po tym posiadaniu, nawet jeśli zawodnicy z Katowic wykorzystają pełnię do tej akcji.
Aj, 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 wymanewrował teraz Leszczyński. Biegnie Patryk Bilecki, 5 sekund do końca.
Tu trzeba rzucać za trzy. Łukasz Krawiec!
Krawiec!
No i niestety.
Nie ma.